Halo, halo, siema, dzisiaj w nietypowym miejscu, bo na moim kanale. Dzisiaj wbiłem 60 subów. Bardzo chciałem za to podziękować i ogłaszam, jutro jest maraton. Jutro jest maraton daily, 7 dni robimy daily, maraton. O 11, więc sprawdzaj, maksymalnie 11:30, zobaczę, o której się wyrobię. Nieważne. Bardzo chciałem podziękować. Z tej okazji też ogarnę Q&A i zacznę się już. Jutro się też zabiorę do nagrywania, bo jeszcze dzisiaj mam trochę do zmontowania filmu. Mam jeszcze FNAFa do zmontowania, żeby wrzucić go tam kiedyś. Nie wiem, kiedy go wrzucę, kiedyś go wrzucę na pewno. Ale dzisiaj się zabieram do Q&A. Tak, Q&A zrobię. Więc od razu już mówię, pod tym filmem możecie pisać pytania do Q&A, wszystkie pytania. Ile pytań, tyle będzie odpowiedzi, więc jeżeli napiszecie 10 pytań, będzie 10, jeżeli napiszecie 100 pytań, będzie 100 odpowiedzi. No i tak. To wszystko. Chciałem wam podziękować jeszcze raz za 60 subów. Dzięki, trzymajcie się, cześć i pa pa!